Przez ten sen zamówię sobie pistolet, na wszelki wypadek, bo moja babcia kiedyś mi mówiła, że sny się spełniają. Oglądałem poradnik na YouTube i trzeba wejść na Darkneta, nawet to trudne nie jest. O, już zamówiłem. Dobra, jest już moja paczka, odpakujmy. Jest. Udało się. Mam ten pistolet. Już się nie boję chodzić do sklepu.
Dawaj kasę.
Nie wiedziałem, że będę mógł ten pistolet pierwszego dnia użyć, ale frajda.
Co ty zrobiłeś? To był mój syn, on się tylko bawił, dzwonię na policję.
O, przepraszam, myślałem, że to złodziej, ale muszę teraz uciekać, bo policja mnie znajdzie. Nie wiedziałem, że tak szybko się zjawi, muszę szybko uciekać. Tu chyba mnie nie dorwą.
FBI, open up!